To jest kanał zdrowia. Wyobraź sobie, że mając 77 lat, jesteś w tak doskonałej formie fizycznej, że wielu młodych ludzi mogłoby ci zazdrościć. Taka jest rzeczywistość Sylwestra Stallone'a, legendarnego Rocky'ego Balboa i Rambo. Stallone to nie tylko gwiazda Hollywood, ale także żywy przykład siły i witalności, który nieustannie przekracza oczekiwania. Zostań z nami, aby odkryć sekrety, które pozwalają tej legendzie utrzymać nieskazitelną formę. Od 5 kluczowych pokarmów, które spożywa, po 2 niezbędne suplementy i rygorystyczny plan treningowy, którego trzyma się z żelazną konsekwencją. Przez całą swoją karierę Stallone odgrywał postacie o imponujących sylwetkach i nie można zaprzeczyć, że nawet w wieku 77 lat nadal inspiruje swoim wyjątkowym kondycją fizyczną. Legendarny aktor może i zwolnił tempo w porównaniu do swoich dni chwały, ale utrzymanie formy wciąż jest kluczowe w jego życiu. Dla Stallone'a nie chodzi o spędzanie godzin w siłowni, ale o utrzymanie aktywności fizycznej, co, jak wierzy, ma głęboki wpływ na mózg, pewność siebie i optymizm. Zaraz odkryjemy sekrety Rocky'ego, które pozwalają mu zachować niesamowitą formę. Odkryjemy 5 głównych pokarmów, które spożywa, aby promować długowieczność, 2 suplementy, które codziennie przyjmuje, oraz jego cotygodniowy plan treningowy. Ale zanim zaczniemy, subskrybuj kanał i kliknij dzwonek, jeśli lubisz tego typu treści. Na początku swojej kariery Stallone stosował niezwykle restrykcyjne diety, przygotowując się do ról z wysokobiałkowym jadłospisem, który często prowadził do niskiego poziomu energii. Jego dieta była surowa i skupiona na jak najlepszym przygotowaniu do ról. Składała się głównie z małych porcji ciasteczek owsianych z brązowego ryżu, dużej ilości kawy słodzonej miodem oraz kilku łyżek tuńczyka. Mimo że bogata w białko, ta dieta była uboga w niezbędne składniki odżywcze, co doprowadziło do niebezpiecznie niskiego poziomu tłuszczu w ciele zaledwie 2,99%.
Taki poziom tłuszczu jest nie tylko nie do utrzymania, ale również może być szkodliwy. Tłuszcz odgrywa kluczową rolę w normalnym funkcjonowaniu organizmu, a zbyt niski jego poziom może prowadzić do poważnych problemów zdrowotnych. Brak energii wynikający z tak restrykcyjnej diety może prowadzić do fizycznego i psychicznego wyczerpania. Ekstremalne diety niosą ze sobą poważne ryzyko, takie jak niedożywienie, osłabienie układu odpornościowego oraz problemy zdrowotne na dłuższą metę. To służy jako przestroga, że ekstremalne diety, zwłaszcza te ukierunkowane na szybką utratę wagi lub drastyczne zmiany fizyczne, mogą mieć poważne konsekwencje dla ogólnego zdrowia. Od tamtej pory Stallone przyjął bardziej zrównoważone i trwałe podejście do odżywiania, odzwierciedlające głębsze zrozumienie odżywiania i znaczenia zbilansowanej diety dla zdrowia i dobrego samopoczucia na dłuższą metę. Jego obecna dieta jest bardziej zróżnicowana, obejmując szeroką gamę pokarmów, które zapewniają odpowiednie spożycie wszystkich niezbędnych składników odżywczych. Z biegiem czasu Stallone dostosował swoje podejście do odżywiania, przechodząc na bardziej zrównoważony i zbilansowany plan żywieniowy, co pokazuje w swojej książce Sly Moves, gdzie podkreśla znaczenie nawodnienia i włączenia dni odpoczynku do diety. Oto przykład reżimu żywieniowego Stallone'a, który ma na celu utrzymanie odpowiedniej równowagi kalorii i składników odżywczych, w tym 5 kluczowych pokarmów, które spożywa, aby zachować zdrowie. Pierwsze białko jaj. To główne źródło białka dla Stallone'a, dostarczające wszystkich niezbędnych aminokwasów potrzebnych do regeneracji i wzrostu mięśni. Zwykle spożywa 3 białka jaj i pół żółtka każdego ranka. Drugie świeże owoce. Wśród ulubionych są papaja i figi, bogate w witaminy i błonnik, niezbędne dla zdrowia układu odpornościowego i trawiennego. Dodaje je codziennie do śniadania. Trzecie chude mięso. Stallone często spożywa grillowanego kurczaka i ryby, białka niezbędne do rozwoju mięśni. Czwarte pieczona dynia, bogata w błonnik żywność, którą Stallone ceni za jej korzyści trawienne, pomagając regulować poziom cukru we krwi i promować uczucie sytości.
Te pokarmy odgrywają kluczową rolę w diecie Stallone'a, pomagając mu utrzymać zdrową równowagę i wspierać jego ogólne samopoczucie. Teraz zagłębimy się w pokarmy, których unika, aby utrzymać swoje ciało w najlepszej formie. Cukier. Stallone unika cukru, aby utrzymać poziom energii i zdrowie skóry. Przetworzona żywność. Woli naturalne pokarmy, utrzymując wszystko czyste i pożywne. Alkohol. Unika alkoholu, aby zachować swoją kondycję fizyczną i psychiczną. Nabiał. Stallone unika nabiału, aby zmniejszyć stany zapalne i utrzymać swoje stawy w doskonałym stanie. Czerwone mięso. Wybiera chudsze białka, takie jak kurczak i ryby, aby utrzymać szczupłą sylwetkę i zdrowe serce. Ponadto Stallone włącza do swojej rutyny aminokwasy w płynie przed śniadaniem i przyjmuje suplementy, takie jak białko serwatkowe i BCAA, które pomagają utrzymać jego wydajność podczas treningów. Jego treningi w ciągu tygodnia są rygorystyczne i dobrze zorganizowane, koncentrujące się na różnych grupach mięśniowych i obejmujące boks, aby poprawić skład ciała i zdrowie sercowo-naczyniowe. Mimo upływu lat Stallone utrzymuje imponującą rutynę, która nadal inspiruje fanów na całym świecie. Jest przykładem troski i oddania swojemu ciału. Jeśli podobał Ci się ten materiał, subskrybuj kanał i nie przegap naszego kolejnego wideo.